I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming.
Hej, hej kochani. Witam się z Wami serdecznie, cieplutko, smacznie. E, wędzą, u nas wędzonki e, i wędzarni, i na patelni. On mi się smaży do, do carbonary. W swoim tłuszczu się tutaj dusi. E, zaraz skroję. E, tutaj widzicie, nie, czy nie widzicie? O, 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 mamy. Mamy, kochani. Troszkę Was tak jeszcze ustawię może. O, lepiej. E, jest jedna cebula. E, ząbki czosnku są dwa, bo taki jest nędzny byłby jeden. To, to, to wzięłam dwa. E, wiecie co, wzięłam dzisiaj pięć jajek, bo kiedyś wzięłam dwa, bo tak było w przepisie. Ale uważam, że jajek może być więcej. Tym bardziej, że jajko to jest nasze źródło, e, wiecie, wszystkich cennych e, pierwiastków, witamin i tak dalej. Jest śmietanka bez laktozy i tej śmietany wezmę takie trzy czwarte. Ona jest też z Kauflandu. I jest makaron. Nie pamiętam, z czego ten makaron, chyba z Lidla. On jest bezglutenowy, kukurydziany. To nie jest dobre źródło, jeżeli chodzi o makaron, to nie jest dobre źródło, że tak powiem, zboża, ta kukurydza, ale to jest bez glutenu. I raz czasem go sobie po prostu robimy. Wiecie, tyle, jeżeli się je zje w porcji, bo to nie jest na całe pół kilo ta carbonara, tylko na jakieś trzy czwarte tego makaronu. I to będą z tego takie cztery porcje, więc to nie jest tak dużo węglowodanów. No chociaż tyle, że nie mamy tego glutenu w tym makaronie, tak? I mamy mozzarelli z tamtego jeszcze, z tamtego makaronu została nam taka jedna trzecia może i to nam wystarczy. Do tego sól, pieprz. Zaczyna mi się tutaj kopcić, więc troszkę muszę przykręcić. Teraz, kochani, tak, ściągam boczek z, z, z gazu. Wiecie co, wydaje mi się, że on jest smaczniejszy, ten, ten boczek, niż z Lidla. Mogę się mylić, ale no kwestia wiadomo, że też gustu, nie? Yy, teraz na tej, na tej patelni przesmażam sobie cebulkę i yy, dwa ząbki czosnku. Yy, gotuję makaron, do takie, żeby... Kolejny etap, zesmażam cebulę z dwoma ząbkami czosnku na tym tłuszczu, który był yy, z boczku, bo tutaj mam, przypominam, boczek. O, widzicie?
Więc delikatnie podsmażę. Zobaczcie, już wrzuciłam sobie boczek do cebuli, do, do czosnku. Wyłączam, to mi na razie będzie niepotrzebne. Wbiję, wybijam do miseczki jajka. Kochani, tak wyglądają y, szynki schaby. Y, parzą się. Ja Wam pokażę zaraz y, ten garnek z zewnątrz. Ja Wam kiedyś pokazywałam już y, ten garnek. On pika, bo y, uzyskało temperaturę. Y, woda uzyskała temperaturę, więc, y, więc tak y, daje sygnał. Ale to jest, y, to jest Hyundai. O, zobaczcie. Tutaj pokażę Wam, jak jest. Termostat można sobie regulować i, i on tak wygląda. A tu jest taka, y, taka gliniana beczka, w której y, peklowaliśmy te szynki, te schaby. Y, temperatura w środku, tu mamy termometr, y, musi uzyskać jakieś sześćdziesiąt dwa sześćdziesiąt trzy stopnie, wtedy będziemy dopiero wyciągać. Na razie jest pięćdziesiąt cztery, więc parzymy dalej. A robimy to wszystko na zewnątrz, dlatego żeby nie parowało się, wiecie, w spiżarni. Bo to będzie... Generalnie wędliny takie rzeczy robimy w spiżarce, ale, ale zawsze parzymy na zewnątrz. Chyba że jest bardzo zimno. Kolejny pomiar. pięćdziesiąt dziewięć. Jeżeli dobiję do sześćdziesięciu dwóch, trzech stopni, tak jak mówiłam, wkładam do zimnej wody, która znajduje się tutaj w tej glinianej beczce. Kochani, ja Wam muszę pokazać jeszcze tutaj konstrukcję mebel nasz nowy. To jest zamówienie, które szło z-, od nas do nas z zagranicy. I to jest taki, widzicie, amerykański stojak na, na wędzonki. I to strasznie było drogie, strasznie. I na razie jeszcze stoi na, na dworzu, bo, bo właśnie czeka na szynki. Ale jak będą te szynki już, to idą razem do, do chałupy.
I na tym będą wisiały właśnie schaby, szynki, te wszystkie boczki. A w czwartek, czwarteczek, może piątek, piąteczuś będą wisiały tu kiełbaski wędzone i białe. Bo jak ugotujemy, nie, białe to nie białe, białych nigdy nie wieszamy tutaj. Ale yy, widzicie, że to jest świeżo robione, bo tam jeszcze wiertarka stoi. Yy, mąż tutaj sobie, wiecie, yy, wędził te szynki. Bo ja byłam do południa w pracy, on, on miał dzisiaj wolno od pracy naszej. Yy, I zrobił taki, znaczy to było zrobione wcześniej, już wisiało na tym trochę, ale to tak ładnie przejechał, wiecie, tam papierem ściernym i dopracował to ładnie kiedyś w wolnej chwili, bo już dzisiaj nie zdążymy tego, zresztą by śmierdziało. Kiedyś w, takiej, w takim czasie, wiecie, kiedy nie, kiedy to nie będzie jakby zaraz przed, przed wędzeniem, żeby też nie śmierdziały te wędliny, to pomalujemy to. Albo i nie, nie wiem. <laughs> Ale myślę, że pomalujemy to albo lakierem, albo jakąś lakierobejcą i, i będzie nam służyło długi lat, długi, długi czas. Bo powiem Wam, takie kozły do wieszania wędlin. Gdzieś, gdzieś tam widzieliśmy w jakimś sklepie takim, nie, niekoniecznie jakimś, wiecie, tematycznym, jeżeli chodzi o, o wędzarnię, takie sprawy, tylko to kosztowało trzysta złotych i to było takie, tylko taka rozkraka, wiecie, jak to te dawniej były takie kozły yy, na wsi. No, tak się tak mówiło chyba na to, ko kozieł taki. To kosztowało trzysta złotych. A to kosztowało pięć minut yy, strachu. Trochę roboty. <laughs> Widzimy się później. Hej, hej kochani, cześć, witam się z Wami moim kramem z wędzonkami. E, nawet mi się, <laughs> nawet mi się zrymowało. Słuchajcie, wyszły nam po prostu w tym roku, tym razem, no nie w tym roku, bo to już jest kolejne wędzenie, ale tym razem wyszły po prostu genialne. Do, mąż dopasował tak proporcje tych ziół, tej soli i w ogóle wszystkiego, że niebo w gębie. Zresztą słuchajcie, ważna też jest temperatura wędzenia, oczywiście, jak długo one się tam peklują, przechodzą tymi smakami. Stały ponad dziesięć dni w tej beczce takiej glinianej i się peklowały w tych ziołach, więc one przeszły naprawdę, nawet jeżeli są takie troszkę grubsze szynki, aczkolwiek zawsze staramy się, żeby, żeby ta, to mięso nie było takie grube, żeby ono ładnie przeszło na, na wskroś, wiecie, tymi smakami, bo jak jest za duża szynka, to ona wtedy może być w środku takie mieć oczko i, i najpewniej taką grubą szynkę trzeba ostrzykać w trakcie peklowania. Więc tutaj żeśmy uniknęli tego, wszystkie szyneczki są, wszystkie schaby są mniej więcej takiej samej grubości, wielkości. Były dwa boczki, boczki ja, boczek ja uwielbiam, więc boczek jest dla mnie <laughs> z chrzanem i z ogórem kiszonym, to jest moje po prostu jedzenie, słuchajcie, ja kocham tłuste i ja mogę na tłustym jechać całe życie. To, to nie są wszystkie te wędzonki, bośmy już porozdawali, bo wiadomo, to było wczoraj wędzone, dzisiaj yy, zaraz będziemy to yy, próżniowo pakować i do zamrażarki.
Tam mąż wyjął już owoce na, na takie, nie powidła, tylko takie, taki mus, bo będzie z truskawek, to bo, bo mam sporo truskawek i wiecie co, nie będę wyrzucać tych owoców, bo za chwileczkę będą swoje i my mamy swoje truskawki, jak widzieliście tam pod domem parę krzaków. Będą świeże swoje i, i one są słodka odmiana, więc nie będziemy już kupować w tym roku. W ubiegłym roku było mało tych truskawek, więc musiałam kupić, ale to były kupione tak od znajomego i z takiej pewnej plantacji. Wyjęliśmy z zamrażarki, żeby zrobić w wolnowarze. Przez czterdzieści osiem godzin będą się tam, wiecie, delikatnie smażyły, pichciły, no jak, jak zwał, tak zwał. Odrobinkę erytrytolu tylko wsypę, żeby był, bo ja wiadomo, jak owoce z, jak owoce, ja Wam zaraz zresztą pokażę, jak owoce z zamrażarki, one tak nabierają takiej, takiej kwasowości, więc dosypę zaraz erytrytolu i zrobimy takie pyszne powidełka truskawkowe, bądź jak kto, kto woli, mus truskawkowy, może tak ładniej brzmi. Chociaż mus to jest taki na zimno. Dobra, niech sobie każdy nazwie jak chce. To, co wyjdzie, to będzie na pewno dobre. <laughs> Zaraz Wam zobaczcie, tutaj już mam te, te truskawki z zamrażarki, które w kilku porcjach takich były pomrożone. Wyjęłam z tej folii, wsypałam do tej misy od wolnowaru i wsypę dosłownie, ja wiem, z pół szklanki nie więcej erytrytolu. I on tak troszkę do, dosmaczy, dosłodzi. Aczkolwiek one nie są kwaśne, bo przed chwileczką próbowałam i, i są naprawdę takie, wiecie, aromatyczne jak to swoje truskawki. Wiadomo, to, to ten pan miał, ma swoją plantację i, i on tylko dla siebie uprawia, więc ten smak, zapach jest genialny. I dosypę tego erytrytolu na czterdzieści osiem godzin do wolnowaru, bez, wiecie, zaglądania, bez mieszania, bez niczego i pokażę Wam gotowy efekt za dwa dni. Tutaj są przygotowane już schaby i szynki pokrojone, bo wiecie co, robimy takie troszkę mniejsze porcje, dlatego że no te schaby jednak są długie i tak około kilograma ponad by było w całości, a, a wiadomo, że czasem chce się wyjąć po prostu kawałek, tak? Tak jak dzieciom też, oni też sobie biorą po połowę. Więc tak, tutaj są schaby, a tutaj mamy, a tutaj mamy szynka. Tu jest szyneczka przekrojona na pół, resztę będziemy pakować w całości. Bo, bo tak jak mówię, no, ktoś potrzebuje połówkę, więc wyciągamy z zamrażarki wtedy. E, tu mamy tą, e, do, to urządzenie do pakowania próżniowego z firmy Silvercrest, to jest e, z Lidla. E, tutaj kupiłam gotowe, e, słuchajcie, one są naprawdę tanie. Jeżeli ktoś obawia się, że kupi e, zgrzewarkę, e, tą próżniową, e, bo ona teraz kosztuje chyba sto czterdzieści złotych w Lidlu, e, i tam są w promocji, znaczy to tam są jakby te worki już, e, w pewna ilość tego, te, tej folii już tam jest. Natomiast te wory, takie, tych worków jest odciorta y, o, i, i są rozmiary, i słuchajcie, i można ciąć, można gotowe woreczki.
Te są takiej wielkości, zobaczcie. Więc y, na pewno jedna szynka czy jeden schab mi cały wejdzie. I tylko, y, słuchajcie, zamykamy y, zgrzewarkę. Wciskamy najpierw y, ten przycisk, bo on nam uruchamia odessanie, czyli pakowanie próżniowe. Wyłączyło się, następnie wciskamy zgrzewarkę. I jeżeli się wyłączy ten przycisk, to znaczy, że mamy już gotową porcję do, do odniesienia do zamrażarki. Super. Otwieramy. Rewelacja, zobaczcie. I takie, takie porcje nam wychodzą, yy, tak jak mówię, jeżeli potrzebujemy większy, to większy. Ja Wam teraz pokażę na przykładzie z, schabu, czy nam się zmieści. Zmieści się z powodzeniem. Jedzie, jedzie, tak, idzie. Gdzieś coś krzywo poszło, bo... A, idzie. Dobra. I ona się zaraz wyłączy, ten zielony... O, wichajster. Zobaczcie, i teraz włączamy zgrzewarkę. I dosłownie za kilka sekund zobaczycie, jak fajnie się zgrzeje i znowu... I to trwa dosłownie no ile? Może minutę wszystko? Skończyło się. I mamy kolejną porcję. Pięknie próżniowo, wiecie co, z tych, z tych torebeczek próżniowych, wyciągając z zamrażarki, naprawdę wędlina, cokolwiek byście nie wyciągali, nie wyjmowali, po jakimkolwiek czasie jest jak świeże. Wierzcie mi, żadnej, żadnych dziur takich, wiecie, po lodzie, bo tam nie ma co wejść powietrze, więc nie, nie ma, nie ma takiego wrażenia, że to jest jakieś stare. My jedziemy na, dalej z, z pakowaniem. Kochani, a ja tym filmikiem się z Wami żegnam, dlatego że y, nie chcę Was tutaj przynudzać, nie będę tutaj y, świecić, wiecie co, moja, moja faceta dzisiaj jest nie do oglądania. Y, kochani, życzę Wam miłego dnia, pysznej kawy y, i wszystkiego dobrego. Widzimy się w piątek rano już przy kawce. Y, zapraszam Was serdecznie na kolejny filmik. Pozdrawiam serdecznie.